Panie burmistrzu, chciałam serdecznie prosić w imieniu mieszkańców Wyszkowa zlokalizowanych w centralnej części miasta o przedłużenie linii komunikacyjnej na cmentarz komunalny. W tej chwili ten cmentarz na ulicy Białostockiej, wiadomo, że już tam nie ma miejsc i gro mieszkańców swoich bliskich chowa na tamtym cmentarzu. No i często są to ludzie w podeszłym wieku i jest ogromna prośba, żeby tą linię przynajmniej raz w tygodniu można było przedłużyć. Bardzo proszę.
To znaczy powiem tak, przeanalizujemy, bo mamy sporo próśb również z terenów wiejskich, no wszędzie tam, gdzie powstają drogi asfaltowe, a powstają czy z kostki, a powstają co roku, to pojawiają się pomysły komunikacji. Natomiast jeśli chodzi o tą linię, to tam obciążenie jest bardzo niewielkie. Ja rozumiem, że może do pani radnej jakby napływały prośby, natomiast też muszę to wyraźnie powiedzieć. Będziemy zwiększali, rozbudowywali tą sieć komunikacji miejskiej, ale również z niektórych linii będziemy rezygnowali, z tych, które po prostu wożą bardzo niewielu pasażerów, tak? Bo jeden, dwóch pasażerów, ale to naprawdę bardzo, bardzo niewiele mieszkańcy chcą, bo każdy chce mieć ten komfort, tą opcję, że istnieje możliwość, gdyby chciał skorzystać.
Nie, nie, oczywiście, ja rozumiem.
Natomiast często jest tak, że ci sami, którzy chcą, korzystają rzadko. Więc te linie, które, i nie chodzi mi w tym momencie o linię na cmentarz komunalny, ale te linie po prostu, które są z rozmaitych powodów mało wykorzystywane przez mieszkańców, będą likwidowane, chociażby po to, żeby tworzyć inne, które być może będą bardziej optymalnie odpowiadały na potrzeby naszych mieszkańców.
Bardziej potrzebne.
Ja w tym temacie, co koleżanka, panie burmistrzu, ja chciał powiedzieć taką rzecz, że prawdopodobnie należałoby się zwrócić do PKS-u Pułtusk i Ostrołęka. Oni tędy przejeżdżają i to bardzo dużo jeżdżą i w tej z powrotem, żeby oni tam postawili przystanki. I to byłoby najbardziej rozwiązanie dobre, bo oni jeżdżą bardzo dużo razy i wieczorem, i w dzień, i w ogóle. Także i Ostrołęka tutaj, czy obsługujący Wyszków, no i Pułtusk. I to by rozwiązało sprawę cmentarza komunalnego.